Widzowie, dziś będziemy nagrywali odcinek z chestpvp. Jest to mój pierwszy raz na tym koncie, więc... O, a słaby. No więc... Jak myślicie, pójdzie nam dobrze, czy raczej wywalimy się od razu? Mi się wydaje, że nawet git nam pójdzie. Tepamy się w losowe i mamy pierwsze itemy. I to nawet spoko, bo mamy po prostu lepszy set mamy, jakby. Części seta lepsze. O. Fajnie. A banie mamy? No. Fajnie, że totem mamy, ale no totem jest drogi, nawet za 1000 dolarów. A jakby co to za otwarcie skrzynki, macie 100 dolarów po prostu. Widzicie? Więc to jest mega fajne, bo jak sobie tak otwieracie te skrzynki, to możecie nawet sobie sporo z tego zarobić, bo 10 skrzynek to jest 1000 dolarów. A za takie dwa... O matko. Arka. Za takie 1000 albo 2000 około, zobaczcie. Możecie sobie już kupywać sety 4-3 gdzieś. Więc to jest mega dobre. Nawet to 1500 dolarów. No ale lepiej mieć ten smoczy set, no wiadomo, no bo on to ma szóstkę chyba ochrony nawet, ten max. Nie wiem, musiałbym sprawdzić na spawnie. No więc no. Tryhardy go mają. O. Ja wiem, że on ma dobre itemy. Ja go widziałem na spawnie. On ma nawet jedno dodatkowe serce z perka. A jeden perk chodzi 5000 i to ten podstawowy, bo mam inne konto tutaj, co sobie grałem. No i no trzeba się trochę postarać, żeby grać na tym trybie. Nie wiem, na przykład dlatego, że już zginąłem. No nie miałem co zrobić, no. Się przyznam, no. Czasami tak jest. No właśnie, idziemy dalej. Może będziemy mieli jakiś miecz albo sobie zabijemy jakiegoś Steve'ka. No ale to Steve'ek! Ty, on ma... Co jest? Ale on ma dobrego seta, ale normalnie to bym wygrał z nim. Aha. Jakbym miał chociaż żelazny miecz, to już by zginął. I fajne itemki bym miał z niego. Dobra, idziemy na miejsce mojej śmierci. Nie wywaliło itemów?
Właśnie tam widzę. No 500 dolarów i ani jednego killa, dwie śmierci. To nie są dobre staty, bo ja miałem chyba tam 180 zabójstw na jednym koncie, ale tam chyba 200 śmierci, coś takiego. Mój brat tak samo miał chyba 160 coś killi, ale 400 śmierci. Możliwe, że nawet dostanie się do topki, ale nie wiem, czy taka topka w ogóle istnieje, jak topka śmierci. Jak jest to bardzo mój <laughs> brat będzie się cieszył. No, bo będzie przynajmniej w jakiejś topce. O matko boska. O mamo. Okej. Fajnie, że te golden marchewki są w skrzynkach. Założyłem sobie buty. Słuchajcie, mamy 800. Czekajcie, muszę coś bratu powiedzieć. Ale ten jest słabszy od tego, to znaczy, żelazny jest lepszy, bo on ma 8,5, a ten ma 8.
Ale tamten ma lepszą trwałość.
No tak, ale lepiej tego używać.
Dobra.
Słuchajcie, mamy chyba tam typo. Tylko jakiej temy ten typo posiada? Żelazny! O matko, o matko. No i po co ja się biję? Perły miałem jeszcze. Jezu, ja to jestem jednak... Bom. 4,5 minuty minęło na to, że ja gadam. I nie zdobyłem ani jednego fraga. Idziemy tu do góry. Ja znam tą mapę tak bardzo dobrze. Co tu my tu mamy? Ja tak łażę bez sensu czasami. A, tarczę sobie wezmę z drugiej ręki. Moja łapka jest taka fajna. Fajne są też te speedy, bo jak macie mało HP i wystarczy, że sobie sykniecie pod nogi takim czymś i macie już od razu takie, jakby to powiedzieć, free ucieczkę macie. Więc no, to też trzeba dodać. No te mikstury, typu siła, a w sumie siła to tak, ale te leczenie nawet w potkach to też jest dobre. Macie mało HP, nie macie refa, koksa, to sobie leczenie nawet dwójkę walicie pod nogi i no macie większe szanse na przeżycie, co nie? Więc no. Czasami te bezużyteczne potki są jednak użyteczne. Dobra, bez tego gadania, szukamy ludzi. O, pójdziemy na statek sobie go zlutować. To jest chyba tylko jedna... Nie! Jakiego trzeba mieć niefarta?
Ma downa. On ma downa. On strzela mnie z łuku. Ja nigdy nie strzelam z łuku. Ja tylko z kuszy strzelam. Smoczej. 4 sekundy i otworzymy tą oto prezencik. Ja mam w ogóle tekstur paka takiego, bo jest okres świąteczny, więc po prostu chcę, żeby to jakoś wyglądało. I mam sobie, zrobiłem z skrzynki, sobie zrobiłem prezenciki. Możecie napisać, czy fajny tekstur pack. A kto tam idzie? Tu, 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 tu. Będzie miecz? O, totem, totem, słuchajcie. Dobra. Wędka nie przyda się raczej. Ale mam nadzieję, że jak... No zapomniałem co totemu założyć w sumie. Tu sobie tarczę dam, bo sobie zrobimy tak najwyżej. Jak chcecie, mogę się poprawić na sobie, ale no to nie wiem. Mogę. Otworzymy sobie jedną skrzynkę. Nie! To jest żart jakiś chyba. Ale nie farta mam. Jezu. Nie ma takiej drugiej osoby jak ja. Jestem taki upo. Słownie. Boże święty. Pa, pa. Aha. Nie, no nie można mieć takiego farta jak ja w życiu. Nikt takiego nie ma. Nikt takiego nie ma. Jestem jedyny w swoim rodzaju. Nie ma drugiego takiego jak ja. Ja mówię, że nie ma. Tu jestem... Mam takiego niefarta, że nawet jakbym, kurde, netherite miał ze mną soja, to jakiś diak z tyłu przyleci i tak mnie zabije. Jaki ja jestem głupi. Zawsze ktoś mnie musi zabić. No albo głupi ma zawsze szczęście. No, typu, że znajdę perłę, ozoram. Hihi. Syfek. Orefik. Ej, czy my 10 minut spędzimy oglądając, jak otwieram skrzynki? Bardzo możliwe w sumie. Jednak to jest lepsza. Więc tak jakby niepotrzebnie ją wziąłem. Ale kurde, chodzę 10 minut po tych skrzynkach i jedyny miecz, jaki znalazłem, to diamentowy jakiś żelazny. A tu będzie jakiś miecz, proszę. Raz.
Nie, skończoność to se wezmę. Po prostu taki ziółk. A czy ja powiedziałem, że nie strzelam z łuku? Tak. I nie strzelam po prostu. No, wziąłem se łuk. Idę na spawna. Słuchajcie, widzimy się w kolejnej części. Po tym nagrywaniu zrobię kolejny odcinek, wrzucę go. Będą w podobnym czasie wrzucone, więc czekajcie na następną część. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Narka!